Dzień dobry, dzisiaj chciałbym przedstawić najtrudniejsze dla mnie polskie słowa. No jak dobrze wiecie, wymowa języka polskiego jest bardzo, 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 bardzo trudna dla obcokrajowców, a szczególnie dla Japończyków, bo wymowa języka japońskiego jest taka prosta, bardzo, bardzo prosta. E, mamy, nie mamy dużo spółgłosek, tak jak w języku polskim, i zawsze obok spółgłoski jest jakaś samogłoska, więc to ułatwia e, wymowę języka japońskiego. No na przykład mój, moje nazwisko Hisada i moje imię to Kotaro, Kotaro Hisada. No tak prosto e, brzmi, ale no jeśli, jeśli, jeżeli chodzi o wymowę języka polskiego, no ta, na przykład imię Grzegorz, Grzegorz, to już wtedy brzmi bardzo strasznie. No na początku nie, nie ogarnąłem dobrze, ogar, nie ogarniałem dobrze z tym, z tą wymową. No i już, e, już przez dziesięć lat, no przez te dziesięć lat, no powoli e, jestem przyzwyczaj, przyzwyczajony do wymowy języka polskiego i lepiej e, wymawiam, ale jeszcze są takie słowa, które mnie bardzo męczą z tą wymową. I chciałbym dzisiaj przedstawić tak te słowa, najtrudniejsze dla mnie słowa. A pierwsze to słowo to siostrzyczka, siostrzyczka. No, teraz jakoś wymawiam, ale jak mówię, jak muszę powiedzieć to słowo szybciej, to strasznie. I na początku, no wcale nie, nie umiałem e, wyma- wymawiać tego słowa siostrzyczka. No na pewno obcokrajowcom to koszmar, naprawdę koszmar. Siostrzyczka i no jak, jak się, jak się zmieniają, jak się zmienia przypadki, to siostrzyczka, siostrzyczki, siostrzycz, e, siostrzy, siostrzycz, siostrzyczce, no jak na celownik to bardzo, bardzo straszne. Siostrzyczce i biernik siostrzycz, siostrzyczkę, siostrzyczką, siostrzyczce, no siostrz, siostrzyczko. A, no, koszmar, koszmar. To nienawidzę to słowo. Z, no, zdecydowanie nienawidzę to słowo. Siostrzyczki, Siostr, e, siostrzyczką. No takie, no jest, to jest typowe, typowe polskie słowo. Typowe, bardzo typowe, nie? Dużo szczerzy, dużo szczerzy. Ojej. Siostrzyczka Witosława ma dwa latka. No to przykłady e, zda zdania. Siostrzyczko, chciałabym dać na mszę święta. Na, świę na mszę świętą. Nienawidzę ogólnie słowa, które dotyczą e, siostrz, siostrzan, siostr, siostr, siostr coś. Siostr, na przykład tutaj są e, siostr, sie, siostrzanka, siostrzenica, siostrzanek, siostrzeniec, siostrzeniec, siostrzan. No dużo, dużo się, dużo się. I wtedy moje usta, no, zwari, zwariują. No, jak wymawiam e, takie słowa, polskie słowa. No, no to straszne. A drugie słowo to Białostocczyźnie. Białostocczyźnie. No nie wiem. Nie wiem nawet, czy prawidłowo wymawiam to słowo Białostocczyźnie. No, myślę, że to nie jest wymowa dla człowieka, dla ludzi, bo jest to niemożliwe, niemożliwe do e, wymawiania. No, jestem za, bardzo, bardzo, bardzo pod wrażeniem, że Polacy wymyśla, wymyśleli no, takie słowa, takie słowa w Białostocczyźnie, siostrzyczka, siostrzyczce. No, ciekawe, jakie, jakie usta mają Polacy, nie? Japończycy, no dla Japończyków to no, niemożliwe do o, zrozumienia. No, jak, jak wymawiają takie słowo. Białostocczyźnie, Biało, Białostocczyźnie, Białostocczyźnie. No, muszę, no chyba, no, milion, milion razy e, powtórzyć, no, ćwiczyć e, to słowo, no, Białostocczyźnie. Czy, czy umiecie e, wymówić to słowo Białostocczyźnie? No, jeżeli chyba nie pochodzicie z Białegostoka albo z tej okolic, to chyba trudne do wymówienia, czy nie? Bo takie słowo nie jest normalne, niezwykłe, nie? Dla większości Polaków. I chyba nawet nikt, no, niektórzy z was nigdy nie wymawiali e, tego słowa Białostocczy, nie, Białostoc... No, już, no, poddam się. A trzecie słowo to skrze, e, wsk, wskrze, wskrzesić, Wskrzy, wskrzesi, wskrzesi. No nie wiem, no nie wiem też, czy dobrze wymawiam prawidłowo. Wskrzesi. E, no właśnie, chciałem uwierzyć, żeby, żeby to słowo nie istniało e, na, w rzeczywistości, bo nie chcę, nie chciałem tego spotkać. No po prostu nie chciałem e, spotkać tego słowa wskrzesić. No, też nie chciałem e, spotka spotkać e, słów Białostocczyźnie, siostrzyczka, siostrzyczka i wsk wskrzesi. Wskrzesi. No, no, ma praw- no naprawdę mam depresję e, przez te słowa wskrzesi, siostrzyczka, Białostocczyźnie. No i oprócz e, tych słów e, dla mnie trudnie, trudnie to pszczół, e, pszczółka, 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 e, nie, pszczółka, pszczoła. No wtedy pięć, pięć spółgłosek właśnie z rzędu muszę wymówić. Pszczółka, pszczółka, pszczółka. Ojejku. No od kiedy zacząłem się uczyć języka polskiego, e, wtedy no zauważyłem, że jak prost, jaka prosta jest wymowa języka japońskiego, bo zawsze e, obok spółgłoska e, jest to samogłoska i samogłoska w języku japońskim zawsze pomaga ludzi, żeby, żeby dobrze, łatwiej wymawiali, ale w, w języku polskim nie ma takiej pomocy. No, zawsze spółgłoski z rzędu, z rzędu e, istnieją w jednym, sło- w jednym słowie i no, i ludzie muszą wymówić e, te słowa. No jest to koszmar, koszmar, prawdziwy koszmar dla ludzi, no dla obcokrajowców. No wiecie co, to jest to strasznie. No, na szczęście e, takie najtrudniejsze słowa, Białostocczyźnie, siostrzyczka, e, wskrzesić, są niezwykłe. No, czyli no, nie zawsze używamy, mówimy e, tych słów, na szczęście, no oprócz pszczółka. Pszczółka to no, może być e, czasami, no możliwe, że czasami mówimy, ale E, tych trzech słów to no chyba rzadko, nie? Rzadko mówimy e, w rzeczywistości. No i to może wszystko o, o moich najtrudniejszych polskich słowach. No pierwsze to Białostocczyźnie, Białostocczyźnie i drugie to siostrzyczka i trzecie to wskrzesić i czwarte to pszczółka, pszczółka. No. Czy umiecie e, wymówić te słowa? No jeżeli umiecie albo nie umiecie, to no, napiszcie w komentarzu. No i dzisiaj to wszystko. No dziękuję i do zobaczenia.